Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią rozwiązywania testów czy tam konkursów przedmiotowych dla ósmoklasistów. Myślę, że to dlatego, że w ogóle odzew pod ostatnim filmem był bardzo dobry. Myślę, że Wam się to spodobało, także co, kontynuujemy <laughs> tę serię. Także jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział, to podlinkuję go gdzieś na górze i na dole. Właśnie ten poprzedni film, w którym rozwiązywałam konkurs przedmiotowy z biologii dla uczniów szkół podstawowych. Zobaczymy, jak mi pójdzie dzisiaj. Dzisiaj właśnie pod ostatnim filmem ktoś zaproponował, że powinnam spróbować rozwiązać etap wojewódzki z angielskiego, więc to zrobimy. Mam tutaj właśnie przed sobą otwarty arkusz. Myślę, że będę tutaj bardziej lecieć na takiej intuicji niż faktycznych zasadach, które pamiętam i których używam, bo w zasadzie nie używam takich zasad, wiecie, gramatycznych. Teraz jak jestem na studiach, bo studiuję oczywiście w języku angielskim, więc jakby muszę się porozumiewać tym językiem, wykłady są wszystkie w tym języku, z moimi znajomymi, superwizjerami też się muszę porozumiewać po angielsku, wszystkie prace piszę po angielsku i tak dalej, więc jakby jak je piszę, to raczej robię to intuicyjnie, nie sprawdzam żadnych zasad gramatycznych, więc no po prostu zobaczymy, czy mój poziom języka angielskiego jest wystarczający w tym konkursie dla szkół podstawowych, czy bym zdobyła tytuł laureata. Dzisiaj się o tym przekonamy. Konkurs przedmiotowy z języka angielskiego dla uczniów szkół podstawowych w roku szkolnym 2019-2020, etap wojewódzki. Rok temu było to na wykonanie zadanie z 90 minut, ale ja tutaj na luzie chyba mam nadzieję, że mi to nie zajmie 90 minut. Na pewno nie będę chciała tak długo tego kręcić. Przepraszam z góry moich nauczycieli języka <laughs> angielskiego za to, co tu się będzie działo, bo może być różnie. Aha, no i to jest w ogóle województwo lubuskie. Także zostajemy przy tym patriotyzmie regionalnym. Zadanie numer 1. Uzupełnij poniższe zdania. Liczba kresek jest równa liczbie liter brakującego wyrazu. Nie wolno zmieniać żadnej z podanych liter. Kurde, boję się tych zadań, jeśli mam być szczera, wydaje mi się, że nie będę wiedziała, jakie tutaj mogą być w ogóle słowa. O, w ogóle nie wiem, czy mam tutaj próbować robić mój...
A super extra British accent.
She invited 750 people. A coś tam, coś tam, the luxury yacht, the Eagle. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, ja pierdzielę. Nie mam zielonego pojęcia, co tu wstawić, serio, chyba będę musiała to zostawić. Dobra, to ustaliliśmy, że pierwszego nie umiem zrobić. <laughs> Drugie. When I was in the bestseller section, I found that book you were telling me about. <laughs> Nie, no to już jest drugie zadanie i ja też nie umiem tego zrobić. Co tu może być? Nie wiem. <laughs> Nie mam, Jak ten test cały taki pójdzie, to ja się załamię chyba. Nie wiem, wiecie co, to nie wiem, co ma być w pierwszym, nie wiem, co ma być w drugim. She said the importance of fresh fruits and vegetables in a diet. Ej, to jest jakiś dramat. Jak to po prostu tak będzie wyglądać, to <laughs> ja to będę miała 0 punktów. O, ale wiem, co będzie w następnym. You don't seem very enthusiastic about the party. Don't you want to go tonight? Dobra, <laughs> znam jedno. Z czterech znam jedno. I brawo, dom, a ja pierdzielę. Enthusiast. O, mam jedno, mam jeden punkt na cztery. Nie, <laughs> o, to jest jakiś dramat. The cathedral dominates the landscape. O, jeju, wiem to, wiem to. Ja wiem, mam jedno. O, mamy dwa w tym pierwszym, ale czad. The areas of town near the river are... Co? La... Li... To flooding? Or... No idea. <laughs> Nie wiem. Ja pierdzielę. SKU is the abbreviation. Akurat wiem, że abbreviation to jest skrót. Okej, no to wiecie co? <laughs> W pierwszym zadaniu na 7 znałam 3. <laughs> To jest niesamowity wynik. Zobaczymy, jak będzie dalej. W sumie nie wiem, czy bym już... Może możliwe, że ja już odpadłam w takim razie. Nic mi nie idzie dzisiaj, masakra jakaś. Ej, no to ciekawe, jakby... Wydaje mi się, że to są takie słowa, których... No albo po prostu nie mam pojęcia i nie potrafię uzupełniać słów literkami, albo to są takie słowa, których się po prostu nie używa w języku na co dzień, więc no fajny ten konkurs, bardzo fajny. Przeczytaj poniższy tekst, w niektórych linijkach występuje błąd, jedno zbędne słowo. Wpisz je w odpowiednim miejscu w kolumnie po prawej stronie, przykład 0. Jeśli dana linijka nie zawiera zbędnego wyrazu, wpisz symbol pierwiastek. Okej. To może być, może mi trochę lepiej pójdzie. Ewidentnie, moi drodzy, dzisiaj ktoś bardzo nie chce, żebym przeszła ten etap i po prostu wszystko dzisiaj nie idzie od jakichś po prostu żaluzji i słońca, które się nie chcą spuścić. Co tu się wydarzyło w ogóle? To się zepsuło. Na dole ktoś coś wierci, robi. Ja nie umiem rozwiązywać tych zadań. Dobra, wiem, co tutaj jest. Tutaj niepotrzebne było. I've also been invited to appear on it. Nie, no po co to it? Niepotrzebne jest. A cookery program. And I made a few comments, nie o, off.
On a current affairs program during the last election. No to jest chyba git. It all started 4 years ago when I was the victim of a mugging me? Co to jest? I was a victim of a mugging, chyba nie me. A researcher for a morning chat show phoned and asked me, nie to me. Ale się fajnie czuję, jak to jest takie łatwiejsze <laughs> niż to poprzednie, bo na tamtym poprzednim zadaniu poległam totalnie. Asked me if I would go on the program and talk about the experience as part of a discussion. No tu chyba nic, więc jakiś... Co w ogóle wymyślił, że trzeba jakiś taki znaczek dziwny wpisywać pierwiastka, jakby nie można było dać jakiegoś minusa czy coś. About the experience as part of a discussion on crime. Okay. I didn't get by nervous. I didn't get nervous, so bye. And I expressed myself quite well, so they approached me several times after that, asking me to give my opinions. No chyba git, dam tego pierwiastka. On the all sorts of different issues. Wydaje mi się, że to D tu jest niepotrzebne. Sometime later and I answered an advert in a magazine. I was inviting people to go for an interview for a new game show. Tu chyba jest pierwiastek. W sensie nie wiem, czy nic tak bardzo nie odstaje jako nieprawidłowe, więc wow, zrobiłam <laughs> całe następne zadanie. No to już jest progres, moi drodzy. Dalej chyba Wam oszczędzę mojego czytania, bo jest przeczytaj uważnie poniższy tekst, z którego usunięto 7 fragmentów. Do każdej z luk w tekście dopasuj jeden fragment z fragmentów znajdujących się pod tekstem, tworząc spójną całość. W każdym przypadku wpisz jego symbol literowy, odpowiednią lukę. No, wiecie co, ja chyba na razie to sobie ominę, no bo to jest dużo czytania i dużo jakby uzupełniania, to może być nudne. No, ewentualnie do tego wrócę, także... Później mamy ABC. ABC są spoko, bo wiecie, łatwo ocenić i łatwo robić chyba. Wybierz, zakreślając kółkiem jedną z czterech propozycji A, B, C, D, uzupełniania luk w poniższych zdaniach. By the time you are my age, you... your mind. Aha, no i jeszcze odpowiedzi. A will probably change, B will probably have changed, C would probably change, D are probably changing. No na pewno D mi nie pasuje. Ja bym chyba powiedziała A, w sensie by the time you are my age, you'll probably change my mind. Ale no wiem, że stosując jakieś chyba te gramatyczne zasady, może B by było poprawne. You will probably have changed your mind. No mi to tak nie pasuje za bardzo. Dam A tylko dlatego, że jakoś, że ja bym tak powiedziała. Nieśmiesznie, jak się okaże, żebym powiedziała niepoprawnie. Dobra. He should have spent all the weekend preparing for his test. He is in fact just lay in bed watching videos. Aha, no i odpowiedzi. However, whereas, nevertheless i despite. Więc however to jest jednakże i to tutaj nie pasuje, że jednakże on powinien się tam przygotowywać, a tylko leży w łóżku, no to to nie. Wydaje mi się, że whereas by było dobre, bo whereas, a może nie. Whereas to jest takie chyba tymczasem, bo nevertheless to jest mimo wszystko, no to na pewno nie.
Despite. Kurde, a despite? Bo despite były też jakieś zasady, że coś się daje, coś się nie daje. Bo despite to jest takie mimo, że. Despite daje. You would rather stay at home tonight, wouldn't you? Easy. I can reassure you that everything as quickly as possible everything will be dealt with. Tak, tutaj wiem, bo to jest takie, że musisz dać stronę bierną i jeszcze dealt musi być z with i coś tam odmiana, no mniejsza. They live about an hour of drive. A drive hour, na pewno nie a drive hour. An hour's drive. A drive of an hour. No to na pewno też nie. An hour's drive, tak mi się jakoś kojarzy, że chyba tak wiecie, tak jakoś lepiej mi to brzmi. I ostatnie, I had no difficulty finding the house. No, po prostu się daje chyba inga i tyle. I następne zadanie. Uzupełnij poniższe zdania, wpisując w luki brakujący przyimek. <laughs> O nie, ja nie umiem takich rzeczy. W każdą z luk wpisz jeden wyraz. Przykład. If you come over that city. Dobra, to jest przykład. Nie czytaj przykładów doma. My dog was nearly run off by a car yesterday.
Spływ.
I accidentally dropped an expensive vase on the floor and it broke into hundreds of pieces. To jest smutne. Współczuję. Why are you always so mean? Brian. <laughs> To mogłabym powiedzieć po prostu Brian, ale chyba będzie to Brian. Chociaż w sumie może można by było też dać jakieś towards Brian, ale chyba raczej to Brian. When she heard her favorite song, she turned on the radio full blast and started dancing. During the winter, the island is cut off from the rest of the world. Chris put a lot of weight over the summer break. No i jak jest przytyć? Jak jest przytyć, moi drodzy? Jak jest przytyć? Chyba on puts on weight. Na stówę miałam. Ja nawet pamiętam, że ja się uczyłam tego słówka tam w liceum, także przepraszam moją panią z liceum, jeśli to ogląda. Wątpię, ale przepraszam, że tego nie pamiętam. Uzupełnij poniższe zdania, wpisując w lukę odpowiednią formę wyrazu utworzonego ze słowa podanego za każdym ze zdań. Most of what you've written in your composition has nothing to do with the question and is therefore
Irrelevant.
Ten akcent. Nie, nie. Nie pamiętam tego <laughs> słowa po polsku. Nieznaczące? Nie, no nieznaczące nie ma znaczenia w kontekście tam jakimś danym, chyba. You obviously coś tam understand when I said the homework you've done the wrong exercise. Misunderstood? Zobaczymy. He claimed he had won the lottery, though most people who knew him suspected he had obtained the money honest. Wiecie, honest. Dishonestly?
Dobra, to chyba nie ma sensu, ale dam dishonestly, bo nie mam innego pomysłu. His childish and immature behavior often gets him into trouble at school. To akurat wiem, to było proste. Scream was probably the most frightening film I've ever seen. To też było git. Yeah, you're smashing the. To wszystko? Już? No to może wrócę do tego pierwszego, bo trochę przypał, żeby tutaj zostawić ponad połowę zadania bez odpowiedzi. She invited 750 people. Może na pokład? Aboard. Nie wiem, czy istnieje takie słowo, ale wow. No to załóżmy, że to wymyśliłam, ale może tutaj pasować. Jeju, doma, brawo. When I was. Co można robić in the bestseller section? Bo kurde, nie wiem, no. O, wiem, co będzie w następnym! Jeju, wiem, nie miałam wcześniej tego pomysłu, ale she emphasized the importance of fresh fruit and vegetables in the diet. Że wiecie, podkreśliła. Wow! Brawo, brawo, Doma. The areas of town near the river are to flooding. Dobra, nie wiem, jeju, zostawiam to. Już jest lepiej, moi drodzy, już umiałam 5 na 7, a nie tylko ten, to po prostu mój mózg wcześniej miał jakiegoś laga. No to dobra, to zrobię jeszcze to zadanie. Ostatnie to takie długie z tym wypełnianiem luk, no i zobaczymy. Coś tam, coś tam, tu, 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 tu. Zrobione wszystko. Nie wiem, czemu mi się nagle Spotify włączył, ale <laughs> dzięki. Tak, dobrze zgadłam, to aboard. Browsing! Jeju, w życiu bym nie pomyślała, że ktoś może być browsing in the bestseller section. Jakby tutaj dali jakąś taką, wiecie, stronę internetową, to może by mi się skojarzyło z tym, że powinno być browsing, ale no tak to nie. Liable. Dobra, zapomniałam, że istnieje w ogóle takie słowo i chyba go nigdy w sumie sama świadomie nie użyłam. Abbreviation. O kurde, ale tutaj wpisałam źle to, w sensie powinno być przez 2B. Oj, w ostatnim źle dałam, powinno być was. Teraz ABC. Co? Nie, nie, <laughs> nie, nie, to jest jakiś żart, tak. O ja pierdzielę, wszystko tutaj mam źle. <laughs> Wszystko mam źle prawie. Nie, czekajcie, w pierwszym powinno być B, czyli by the time you are my age, you will probably have changed. No to to jest to, co ja wam mówiłam, że ja bym powiedziała źle, <laughs> źle po prostu. Okej. I później powinno. No, whereas, to też myślałam, że powinno być whereas, a dałam despite i też właśnie myślałam, że po despite coś tam. No, widzicie, tutaj coś mnie zawiodła moja intuicja. Dalej też jest B, to dobrze. D, dobrze. C, dobrze. A, dobrze, no to miałam te dwa pierwsze źle. Run over by a car. Okej. She turned up the radio. Kurde, ale jestem. No to, no powiem wam, że ja tu narobiłam trochę tych byków. W pierwszym miałam trzy błędy, w drugim miałam jeden błąd, później to wszystko miałam dobrze.
I dalej miałam dwa błędy, to już jest 6. I później miałam znowu dwa błędy, to już jest 8. I tu miałam dobrze wszystko. No to 8. Ile to jest procent? 32 na 40. 80. No to nie, to chyba bym nie... Nie byłabym laureatem. Byłabym tym finalistą chyba, ale nie byłabym laureatem z 80%. Wydaje mi się, że trzeba mieć jakieś 90 chyba co najmniej, żeby się dostać, ale może to też zależy od województwa. Także no, niestety, moi drodzy, tutaj była porażka. <laughs> To... Jeju, ja pierdzielę. Te testy to jest dla mnie jakieś w ogóle... W poprzednim tam nie pamiętałam czegoś, co powinnam wiedzieć. Tutaj bym w ogóle nie miała tytułu laureata, ucząc się po angielsku i w ogóle. Może nie powinnam w ogóle mieć jakiegoś tam certyfikatu, który mam i tak dalej. Dobrze, że chociaż Wam się <laughs> podoba ta seria, bo w moim przypadku chyba sprawia, że zaczynam coraz mniej wierzyć w swoje umiejętności. Nie no, żartuję, ale dobrze się bawię, fajnie jest się sprawdzić tak raz na jakiś czas i zobaczyć, jakby się wypadło w starciu z ósmoklasistą. Jak widać, średnio. <laughs> Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym. Piszcie jakieś pomysły, jaki przedmiot następny mogłabym zrobić. Chemię może mogłabym rozwiązać, albo może chcielibyście, bo wydaje mi się, że przeszłam do etapu wojewódzkiego z biologii. W sensie miałam wystarczająco dużo punktów, żeby przejść z tego rejonu, co ostatnio robiłam, do wojewódzkiego, więc możemy poudawać, że przeszłam do wojewódzkiego i że robię dalej wojewódzki. To tam piszcie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, pozdrawiam rodziców, a w szczególności mamę i tatę. Przepraszam moich nauczycieli <laughs> angielskiego i do zobaczenia. Pa, pa!